Hej, cześć, witajcie. Z tej strony ja. Dobra, zgapiłam to powitanie od pewnej youtuberki. Dobrze, a więc cześć. Zastanawia was może, co ja tu robię? To jest bardzo ciekawe pytanie, ponieważ przecież nie tutaj kończyliśmy w ostatnim odcinku. No i tak, niestety to jest prawda. Otóż jakby oglądałam, nagrywałam sobie wczoraj, no i było fajnie, ale była jedna rzecz, która skończyła się źle. I dobra, po prostu nagrywałam, no i nagranie mi przepadło. No więc no niestety, ale tak naprawdę robiłam w sumie tylko wyścigi, żadnych takich zawodów, bardziej zawodów, w sensie no właśnie zawody, wyścigi, ale raczej takich zadań bardziej fabularnych, w sensie w tej grze no nie ma takich stricte fabularnych zadań, no są takie trochę podobne, ale no raczej nie. No i właśnie jakby jak... Bo ja cię, ale mi się ścięła, już się przestraszyłam, że się wywali. No i niestety mi przepadło jedno nagranie, no ale w sumie tak strasznego nic się na nim nie działo, żebym musiała teraz płakać, że go nie mam. Niestety nie udało się go odratować, tak bardzo chciałam, ale no nie udało się. Więc troszkę ominiemy, ale większość to były wyścigi. Tylko po prostu przyjechałam tutaj, właśnie bo tu miałam mieć kolejny wyścig. No, ale no. Potem i tak je z wami zrobię na innym z kolei. Chociaż chyba, nie wiem, ale w którymś tak... Może w następnym odcinku, ewentualnie w tym, albo może nagram dwa pod rząd, nie wiem. O, w ogóle tu można skakać, to jest takie <laughs> fajne. To może zrobię po prostu wszystkie zawody na złoto, brąz i na brąz, srebro i złoto. A jak na razie tutaj widzicie, mój koń ma taką dziwną mimikę twarzy na tym obrazeczku. I jest on różowy. Taki ciemnoróżowy. To jest taki gradient raczej. No ale mój koń właśnie się zmęczył.
nie ma, no nie ma właśnie, no jest mu smutno, jest zmęczony i w ogóle. A, i nie mówiłam. Otóż mam aparat na zęby, więc możliwe, że będę mówić troszkę koślawie. Myślę, że jakoś bardzo nie, ale może troszkę się zmienić moja wymowa. No, ale właśnie muszę go <laughs> wyczyścić, nakarmić i przy okazji pokażę wam jednego buga. Bardzo ciekawego. Czekajcie chwilę. Otóż kiedy sobie tak czyścimy tego konia i ten tutaj pasek wyczyszczenia czy czystości jest na full, to na tego konia wsiadamy. To znaczy nie musimy tego robić, ale możemy. Jedziemy do najbliższego czegoś takiego. Kiedy nasz koń właśnie nie ma tego, tutaj, tego, tego, to znaczy to jest samopoczucie, to jest wszystkie jakby te paski w jednym. No to jest wytrzymałość, czyli jak koń szybko biegnie, to on się męczy tutaj. To jest czystość, to jest jedzonko, a to jest pićko. <laughs> I tutaj mamy na przykład oporządź konie w stadninie równomisku, czyli je wyczyść. Nakarm konie, czyli je nakarm, napój. I wyczyść boksy, czyli jakby no, posprzątaj kupy. I zajmiemy się chyba tymi wszystkimi, bo miałam to pokazać wam. Porządź konie. Dobra, ja tego nie będę tu czytać, wy sobie możecie zatrzymać film, ale to nie jest żadne interesujące. Więc no, ja nie mam tego co czytać. No i jedziemy sobie. I bierzemy sobie wiadro. I chcemy się wziąć? Tak, tak, tak. Sianka, szczotkę oraz łopatę. I tak. Otwieramy sobie to. Tu mamy łopatę. I tutaj sprzątamy. Potem bierzemy szczotkę i czyścimy. Potem dajemy koniowi naszemu, w sumie to nie jest nasz, no ale ten, jeść. I tutaj nam rośnie ten pasek głodu. A potem dajemy, możemy ze swojego wiadra <laughs> pić. No i pije i podnosi mu się pasek jakby no picia. Przy okazji możemy sobie sprawdzić, ile kosztuje i czy mamy dobry poziom, żeby go kupić. Ukraiński koń jeździecki i Mamy piąty poziom, on jest od czwartego i za 800. Chyba nie będę... Możemy przeczytać opis. W sumie chyba nie będę teraz sprawdzać tych koni, tylko w którymś odcinku zrobię analizę wszystkich postaci koni. Raz, no w ogóle. No, ale nie teraz. Daję mu właśnie ten robić. Potem będę już to robić sama, ale chciałam wam po prostu pokazać, jak to wygląda. Przy okazji mogę sobie do was pogadać. A no i ja się staram się <laughs> właśnie być taka regularna. Coś mi to nie wychodzi, no ale próbuję. Może się uda, może będzie dobrze. Na razie jest fajnie. Udaje mi się, wczoraj nagrywałam, właśnie wczoraj mi to nagranie przypadło, więc dzisiaj też próbuję. No i jutro sobie jadę do stajni, pojeździć. Troszkę tam gadałam wczoraj na nagraniu, no ale trudno, nie będę się żalić, że mi się wywaliło, no bywa. Tym bardziej, że to była trochę moja wina, no bo jakby tak się zbagowało, że jakby wyłączyłam najpierw Stajnię Marzeń, a potem dopiero nagrywanie, żeby no to uciąć potem. I wtedy jakby mi Bandicam zablokował tą Stajnię Marzeń. No i że ona się nie mogła wyłączyć przez to. Znaczy to jest dobry program, nie? Że ta gra jest sama z siebie no stara. I czy wszystko zrobiłam? W porządku, a nie wszystko, nie wszystko, nie wszystko. Nie. Tutaj może tego nie wyczyściłam? Nie, to nie jest. Któregoś, no tego. To jest będę spoiler. Dobra, to jest fryz. <laughs> Nieważne. No, co ja tam <laughs> mówiłam? No trochę gadam. No to się wywaliło. A, że to jest stara gra. No i dlatego ona się wywaliła. W sensie, nie wiem, czy to była wina gry, czy Bandicama. Nie wiem.
A w ogóle to jest tak fajnie, że można to zrobić jeszcze raz i tu można robić cały czas. W sensie jak to się zrobi, to można znowu. I tak można... Wow, mamy 707, to już na konia któregoś by nam było stać nas. Nasz koń jest szczęśliwy, bo mamy tutaj wszystko wymaksowane. I widzimy zadanie, które nie jest wyścigiem, jest to zadanie o nazwie Słodkie Bułeczki. Cześć, Shiragami! Cudowna wiosna, prawda? Jedyna chmurka na moim horyzoncie to obawa, że Jutka Pasikonik, właścicielka stadniny w rumowisku, może chcieć obrócić naszą zatoczkę w jakąś atrakcję turystyczną. Tak sobie myślę, czy możesz zanieść Laurze ze stadniny w Bawiście trochę moich świeżo upieczonych babeczek? Właśnie wyjęte z piekarnika. Dobra. A jak dla mnie to one wyglądają jak jakieś grzyby. Trochę. Ale może. Może. Tutaj mieliśmy ten mieliśmy slalom tam. No ale tam potem wam wszystko pokażę. I no niestety, ale raczej nie było takich zadań bardzo, bo po prostu te wyścigi robiłam. Tutaj też jest wyścig kolejny. Też go robiłam. Ale czy ja w ogóle dobrze jadę? No tak, dobrze jadę. Wiatrak rusza się tak ładnie. Widzicie, jakie technologie wtedy mieli? Nawet wiatraki. Wow! <laughs> Tak, nie, no serio to w sumie, no, nie wiem, 2008 rok, no to nie jest jakiś antyczne czasy, no jednak <laughs> trochę przesadzam. No, ja wam powiem, że się urodziłam w 2006. Aha. <laughs> Więc w 2008 miałam 2 lata, więc no. Jak coś kiedyś z jakąś matematyką pokręcę nawet łatwo, to przepraszam, ale ja jestem z matematyki, ja jestem mniej niż dzbanem, mniej niż matołem. Ja nie wiem, czym ja jestem z matematyki, ale ja kompletnie nie umiem. Moja nemezis matematyka. <laughs> Wszystko tylko nie matma, nie. Jak ktoś mnie kiedyś będzie chciał torturować, to może mi dać zadania z matematyki. Nie zadziała.
Świeżo upieczone babeczki. Cudownie. Ciekawa jestem, co się za tym kryje. Nie zrobiła? Nie zrobiłby tego, jeśli nie ma jakiegoś ukrytego planu. No i nic. No ale to, no, ale no, co teraz? Analizę kuchni miałam co prawda robić wcześniej, ale zobaczcie, nie ma jak. Ten jest ładny, ale on pewnie jest masakrycznie drogi. Masakryczna masakra teraz będzie z tego. No i ma siłę ogromną, szybkość ma taką sobie, ale no jednak dużą, wytrzymałą. No jest dobry. 2100. Mamy poziom 5. A, miałam... Czy ja wbijałam wczoraj? Mam punkty umiejętności. Tak, bo wbiliśmy chyba czy teraz na tym odcinku? Nie wiem. Nowy poziom. I ja tutaj dałam tylko 10 w skoki, bo skoki w tej części nie są ważne. W kontrolę dałam trochę, bo kontrola jest ważna. No i jazda oczywiście jest bardzo ważna. Opiekę dałam trochę też, bo opieka też jest ważna, bo nam dodaje punkty właśnie do tego. Ale myślę, że teraz nawalę wszystko w jazdę po prostu. Tam, spamię w tą jazdę. Ja zawsze w jazdę dawałam masakryczne ilości tych punktów. No i tak, no to na tego mam chrapkę. Jeszcze ten jest fajny, ale on jest masakrycznie drogi. 4500, ma szybkość straszną, ale ja <laughs> go nie kupiła, bo bym musiała zbierać na niego wieki. O, ten siwek mnie interesuje, czyżbyś 2100 i posłuszeństwo jakie ma kontrakeński, się trakwener, no to kontrakeński. Ale mi się nie podobasz trochę. Chociaż maść ma taką sobie, ale no nawet no nie złą. A to posłuszeństwo tak bardzo jest ładne, że aż mi przykro, jak myślę, że on jest brzydki. Nie, on nie jest brzydki, ale po prostu na przykład ten jest ładniejszy, a ma ogromną siłę, a siła nie jest bardzo potrzebna, bo siła jest do skoków, a tutaj nie trzeba skoków. Szybkość jest dobra, no i posłuszeństwo jest bardzo wysokie. A ten? Jak ty?
6000 i od 11. Nie. Nie kupię go, ale ma takie statystyki. Ma świetne statystyki. O tym chyba go, jak sobie tak sama gram na innym jakby koncie, że tak powiem, to sobie go kupiłam. Tylko nawet moglibyśmy teraz. A na przykład nie, on jest strasznie słaby. Czeski koń ciepłokrwisty, ale nie, nie. To nie jest to. To nie jest to, co ja chcę. Posłuszeństwo. Tak. A co ma ten? Ma 4000, nie będę zbierać tyle. Ma na full posłuszeństwo całe. Jak coś to te pomarańczowe od 10. Te pomarańczowe to są takie, że można je jakby wytrenować do tego poziomu, bo normalnego konia się nie da do tego poziomu wytrenować. Jak sobie pójdziemy ciem tego, no to można jeszcze siłę. Ja trzeba właśnie porównywać te statystyki. Bardzo trzeba je porównywać. To wszystko jest tak generalnie, no. Czy ja tego nie zamknę już nigdy? Nie mówcie mi tak. Okej, udało się. No to nie, ten nie odpowiada mi. Ten mi odpowiada, bo jest bardzo ładny. Ja bym tego chciała, ale ma taką dużą siłę. Ja chyba jeszcze poszukam tych koni. Jeszcze zobaczę, jakie będą. No i... No i no i no i no i no. A, jeszcze tu jest sklep w tym mieścieczku. Bawiśta. Temu nam troszkę to XL. PD tutaj. Punkty doświadczenia. 770. Ale nie wiem, czy kupować ubrania. Nie, tu nie będę kupować, bo w tym nie są najlepsze. Wam pokażę, gdzie są najlepsze ubrania i właśnie my tam byliśmy już przed chwilą. Jeszcze zobaczę sobie na zadanka. No tu jest to. Tu jest jakieś zadanie. Aha, to jest... Nie. A, wiem. To jest chyba z tym, co ja myślę. Tu jak jeździmy prosto, to coś będzie? Tak, tak prosto? Nie wiem co. To chyba tam. Tak. No powinno być tam. A nie, to jest stolicą, w sensie ten wyścig. Chyba. Teoretycznie tak. Powinno tak być.
O, się troszkę ciemniej robi. Mhm. Tak. Tak, to ten. Chyba? Tak. <clears throat> No to co my mamy teraz do roboty? Co możemy jeszcze zrobić? Możemy tam pojechać prosto. Tam coś jest. Dalej. Bo tam mówiłam, że właśnie to zrobię. I tam coś dalej jest. Muszę zobaczyć, ile nagrywam. 23 minuty. <laughs> Nie, nie będę musiała niedługo kończyć. 23 minuty to jednak trochę dużo. Gdzie ja jest? Jakoś tak dalej pojechałam. No tak. No to ja myślę, że... A, jak się będziecie dziwić, że ja mówię, że 23 minuty, a nagranie może nawet nie mieć 23 minut, to ja się patrzę na dyktafon, bo ja w sensie, no na taką aplikację w telefonie, którą nagrywam dźwięk. Bo właśnie o, pokażę wam dobry sklep. Tutaj zaczynaliśmy <laughs> właśnie. Bo ja tak, włączam wcześniej, więc dlatego to może być... Co ja mówię w ogóle? Ja włączam wcześniej i dlatego nagranie może nie mieć tyle, ile ja myślę, że jest. O matko, przepraszam, mikrofon <laughs> przewróciłam. Ja cię masakra. Czekajcie. Dobra. Się robi ciemno, ale o co mi chodziło? Że tu jest ten najlepszy sklep. Tak. Ja w nim właśnie cały outfit sobie w nim kupiłam. Odsunę się trochę, bo normalnie nie na spokoju ta kamera. Masakra z nią. Nie, nie, tak, tak. To no. O, i tu są... Tu się nie da tego sprawdzić niestety. Ale co sobie kupię, to wiem, że spodnie do ujeżdżenia powinno być. I one kosztują 45. No i one są bardzo dobre, bardzo ładne. Polecam. I je sobie kupcie. I to jest chyba ta brązowa kurtka. Cena 300. Albo słyszę 10.
Cena 40, ale siła mnie nie interesuje. Ja nie chcę siły. A, no to nie ten, ale dobra, trudno. Kupię te spodnie. I na razie chyba tyle. Przebierzemy się. 725, no przykro, ale ja jeszcze nabiję tych, no wiecie. Punktów. Tak, postać. No i zmienimy jej na te spodenki. One są białe i dlatego właśnie większość rzeczy do nich pasuje. Przepraszam, ale ja strasznie lubię to układać. Ja muszę mieć wszystko idealnie zawsze. Aha, i czego nie mam? Nie mam rękawiczek. To jest taki sklep ekskluzywny. Widać, wszystko w nim jest drogie. No i cena 1. Ale to jest ten, no. No. Grube rękawica, cena 0. No nic tam co nie dodaje, więc nie wiem po co w sumie. 170 szybkość plus 7, 130 szybkość plus 7. Wydaje mi się, że to się bardziej opłaca. Jak coś to w ogóle to można potem sprzedać. To jest takie fajne. Tylko potem nam to zniknie. W sensie można coś kupić, a potem to sprzedać i wrócą nam pieniądze za to. Tak całkowicie. Tylko nie będziemy mogli kupić tego za drugim <laughs> razem. Bo to tak jakbyśmy coś sprzedali stąd, no to tego potem nie możemy kupić. No, troszkę skomplikowane. O, widzicie, już się robi ciemno. A jako, że się robi ciemno, a ja już długo, długo nagrywam, to wydaje mi się, że na razie sobie zakończymy to nagrywanko. Może nagram jeszcze dzisiaj jeden odcinek? Nie wiem. Może tak być, może tak też nie być. Ale już myślę, że właśnie zakończę i... Tam. Pa, pa!